Siema, tu NightshroudTCG i dzisiaj mamy do otworzenia set Saiyan Showdown, cały booster box. On ma, charakteryzuje się tym, że można w nim oczywiście trafić fajne secret rare, między innymi Vermilion Saiyans, na który, na który właśnie poluję, e, przedstawiający kilku Super Saiyan czwartego poziomu. Ale co jest ciekawe w tym boksie, jest to jedno, y, jeden z boksów, w którym można, a właściwie nawet trzeba wyciągnąć tak zwanego box toppera, czyli kartę Super Rare lub Special Rare, która jest gwarantowana. E, od razu na początku, na wierzchu boksa, gdy go otworzymy, to ta karta będzie nam widnieć. I tutaj jest też pewien właśnie element losowości, może się trafić karta Super Rare, może się ka-, ka-, trafić karta Special Rare. I zaraz przekonamy się, jak tylko otworzymy tego boksa, co nam się takiego tutaj trafiło. I jak tego boksa tak otworzyć, żeby to było... O, powiedzmy, że zrobimy coś takiego. Najpierw go obedrę z folii, że tak powiem. Jest to zupełnie nowy boks, kupiony wczoraj w jednym z warszawskich sklepów. No i tak, co my tutaj mamy? Otwierając go, mamy tutaj kartę Króla Vegety. Jest to karta, jest to karta Special Rare, czyli naprawdę bardzo dobrze mi się trafiło. Karta Special Rare, King Vegeta Invasion's Command. Mm, super, nie spodziewałbym się, że mi się trafi Special Rare, czyli mamy trzecią kartę Special Rare, która nam się może, znaczy może, musi trafić w tym boksie. Właśnie. I zaczynamy, zaczynamy otwierać. Zobaczymy, co takiego ciekawego się nam trafi w boksie boosterków Saiyan Showdown. Mamy dwadzieścia cztery boosterki do otwarcia i lecimy z tym właśnie. Pierwszy boosterek. Tak jak mówiłem, liczę tutaj na Secret Rare. Secret Rare się trafia. Nie musi się trafić w, w, w takim boksie, ale fajnie było, gdyby się trafił, wiadomo. Najlepiej właśnie mm, e, Vermilion Saiyans, chociaż mógłbym przygarnąć jakikolwiek, może być Radiant Saiyans, czy też Evil Saiyans. Mamy Raditza, Yamchę, Hita, Haya Dragona, Finn Unison, Absorber Amond, jeden z pomagierów Turlesa, Frost, King Kai's Planet, Frost znów, Jeden ze smoków, chyba siódmy, ile się nie mylę. Kirina jest to karta. Holo i, i od razu trafił nam się Super Rare Forbidden Power, bardzo fajny, nie mam. Przedstawia Turlesa, który atakuje Goku. I od razu powiem, że no, bardzo mi się podoba, ponieważ cóż, przedstawia Turlesa. Ja lubię Turlesa, mam jego figurkę, więc każda, no właśnie, tutaj mamy booster art właśnie z Turlesem. Każda karta z Turlesem nowa, to jest dla mnie fajna sprawa. Lecimy dalej. Rage Shenron, Demonic Blitz z Brolim, Super Saiyan Caulifla, Mageta, Towa, Calling the Hordes, Wilderness Monster, Village Ritual, Kaioken Son Goku, co fajne. Coco Dedicated to the Village, Forest Fire, Ultimate Flame Shot. Jest to karta Holo i, i Demon Comet. Karta chyba z, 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 z. Z czego to karta? Piszę. Mm, to jest chyba, chyba, chyba z, z, z. Szczerze mówiąc nie kojarzę. Um, wydaje mi się, że może to być kapsuła z filmu o Turlesie właśnie, przez którą Son Gohan zamienił się w Ozaru. Ale mogę się mylić. Szczerze mówiąc, coś tutaj mam lekki problem z otwarciem ten, tego boosterka, więc użyję nożyczek. Czasem trzeba, bo czasem te wcięcia są tak dosyć kiepsko przygotowane do tego, żeby móc łatwo otworzyć. Mamy tutaj Frosta, Full Power Frosta, Kale, Yamcha, Battle at the Tree, Super Saiyan Caulifla. Widzę, że ten set skupia się na póki co na, na kinówce z Brolim, kinówce z Turlesem i e, Saiyankach z Wszechświata szóstego, ile się nie mylę. To jest chyba Wszechświat szósty. Son Gohan, mm, tak, to są trzy dupasy Turlesa, Frost, Plains Monster, Monster, Nata the Village Monster i Kaioken Son Goku, Reclaiming Hope. Bardzo fajnie wygląda karta Holo oczywiście i yy, Kale. Czy tam jak on się tam nazywa? Yy, Kefla, Kefla, sorry. Lecimy z następnym boosterkiem, zobaczymy, może coś ciekawszego się trafi. Oczywiście um, cały czas No tak, mieliśmy chwilowe problemy techniczne, ale już mogę otwierać dalej. Mam, mieliśmy Great Ape Raditza, Cabę, Fina, Apocalyptic Absorption, Saibamana, Botamo, Son Goten Journey's Beginning, Demon God Dabura, uh, Blessing the Tree of Might, uh, Tree of Might oczywiście, Inka z Turlesem, Quick Assist Krillin, Vegeta's Powerball i mamy o, bardzo fajną kartę holo e, Raditza Ozaru. Nie mam jej, a wygląda całkiem fajnie z Uncommonem. E, zawsze chętnie zobaczę taką trochę niekanoniczną, powiedzmy, transformację Raditza. E, czekam cały czas, aż będzie gdzieś tam pojawi się Raditz w formie Super Saiyana e, lub w kolejnych formach, bo e, nie oszukujmy się, Raditz miał zdecydowanie za mało czasu ekranowego jak na swoją, na bycie postacią, która powinna być względnie istotna, w końcu jest bratem głównego bohatera serii, tak? Więc naprawdę liczyłbym na to, że w ciągu tylu lat coś tam jeszcze się pojawi ciekawego, jeśli chodzi o Raditza, a nie pojawiło się nic. Bardock dostał dużo więcej czasu ekranowego i dużo więcej różnych cameo, różnych wystąpień w, w grach, w historiach z gier, czy tam nawet w Dragon Ball Heroes. Raditz tego szczęścia nie miał niestety, a szkoda. Kale, Super Saiyan Son Gohan, Ten Shinhan, Super Saiyan dwa, Caulifla, ok, lecimy dalej. King Kai, North Kai, Pirina, Forest Fire. Mm, tak, skinówki chyba z Broly się ale mogę się mylić. Broly, Slumbering Demon, Plains Monster, Videl i Kaioken Son Goku Reclaiming Hope. Videl jest kartą holo. Mam wersję podobną Videl, w sensie nie tej karty, ale z podobnym outfitem. Mam wersję S P R, także Special Rare. Gdzieś w klaserku. Chyba niedługo, za jakiś czas przynajmniej, zrobię filmik, w którym pokazuję swoją kolekcję, swoje najlepsze karty. Pokażę po prostu mój klaser z kartami. Super Saiyan Broly, North Kai, Goten, Hit, Wilderness Monster, Broly, Turles Powerball, Turlesik, całkiem fajnie, Kaioken Son Goku, znowu, Ultimate Ice Ray, brat e, Su Shenrona, Sun Shenron i Holo Krillin, Krillin Battle at the Tree. No i trafił mi się również Vegeta Omnipotent Elite w wersji Super Rare. Ym, chyba nie mam jeszcze tej karty w tej wersji, więc jestem zadowolony. Fajna sprawa. Vegeta zawsze może się trafić. Też go lubię jako postać, jest jedną z moich ulubionych postaci. Chociaż jakbym, gdybym miał teraz robić jakąś yy, wyliczankę, jak-, jakąś topkę postaci, to ciężko mi było stwierdzić, na której pozycji by się uplasował. Tak samo zresztą jak cała reszta. Myślę, że tylko z całą pewnością mogę stwierdzić, że Bardock jest moją ulubioną postacią. Ale lecimy dalej. <clears throat> Finn, Apocalyptic Absorption Raisin, Power of the Tree, Botamo, Gohan Higher Dragon, Best Buds. <laughs> No to bardzo, bardzo amerykańsko-angielski, głównie angielski, głównie amerykański tytuł, wydaje mi się, tej karty. Champa Right on Time, <clears throat> The Demon Awakens, Coco Dedicated to the Village, Higher Dragon's Home. No i mamy Frosta. Jest to karta holo? Tak, jest to karta holo, a co ciekawe, tuż po nim pojawił się... A ten, ten Frost nie jest kartą holo, to jest dziwne, wydaje mi się, że powinien być yy, tak zwanym rewersem, a nie jest. Ale za to trafił się hit. Hit w wersji Special Rare. Jest to pierwszy special, tak naprawdę ok, drugi, ponieważ naszym box topperem był, była karta Special Rare, ale tak, pojawił się też hit. Mm, więc mamy już dwie karty Special Rare, ale, ale jeszcze jedna się nam powinna trafić w tym boksie. Chyba że, chyba że trafi się Secret Rare. Zobaczymy. Zobaczymy. Bardzo bym sobie tego oczywiście życzył. Byłoby ciekawie. Ale lecimy dalej. North Kai, Vegeta i Cabba, Yamcha, Champa Right on Time, Son Goten Journey's Beginning, Krillin Battle at the Tree, znowu Nature's Revival po pożarze lasu, Quick Assist Krillin, tutaj mamy Monstrous Encounter, uh, Tree of Might, Divine Roots. Mm, karta wygląda całkiem fajnie. No i Champa Right on Time to jest karta holo oraz Turles Great Ape Manipulator, który nie jest kartą holo. Champa, no, no nie należy do moich ulubionych postaci. Zdecydowanie nie należy. Ale okej, może być. Lecimy dalej.
Raising Power the Tree, oczywiście już nieraz się trafił, ale chyba e, ten Son Gohan się jeszcze nie trafił. Krillin, Magetta, Thales Power of the Tree, Hit on Guard, Ice Shenron już się chyba też trafił, Tree of Might przed chwilą było, Nature Survival podobnie, The Village Monster yy, i mamy Skill Hunter Majin Buu. Tego, tego jeszcze nie widziałem, tej karty, ale następny jest Super Saiyan Kale. No właśnie, Super Saiyan Kale. Czy to jest Super Saiyan, czy to jest full, full Super Saiyan, czy to jest Legendary Super Saiyan, Legendary Super Saiyan. Ech, tego nie wiem. Już coraz bardziej, już chyba o tym wspominałem, coraz bardziej nie, do, nie, nie rozumiem tych, tych nazewnictwa form w Dragon Ballu. Wcześniej to był po prostu legendarny Super Saiyan, teraz, Super Saiyanin, teraz, teraz nie wiem, co to jest, Full Power Super Saiyanin. Coś, co ta, ta nazwa była wcześniej używana do określenia formy Super Saiyana po treningu w sali ducha i czasu przed Cell Games, przed y, turniejem Cella, a teraz nagle używają tego nazewnictwa do określenia legendarnego Super Saiyana. Naprawdę nie wiem, co już <laughs> co im strzeliło do głowy, bo wprowadzają straszny zamęt i nie wiadomo, co jest czym coraz bardziej w Dragon Ball. Trunks, Turles Accursed Power, Kale Ready to Fuse, mamy Ice Shenrona znowu, Son Gohan i Higher Dragon, Son Goten, The Demon Awakens, Broly, Frost, Universal Deception, Blessing of the Tree of Might, znowu mamy Son Gohana, Rageful Flurry i Super Saiyana Broly'ego Demon's Second Coming. Mam już tą kartę w wersji holo, ale wygląda całkiem fajnie. Oraz znów Broly, ale tym razem już nie holo, tylko rare. Lecimy. Art z Turlesem. Chuchnę. Może trafi się coś ciekawego. Jeszcze mamy, pamiętajmy, że jeszcze mamy Special Rare do trafienia. A może gdy się dobrze, gdy się poszczęści, zamiast Special Rare trafi się Secret Rare i byłoby dosyć ciekawie. Demonic Barrier, Vegeta Preparing to Invade, Wilderness Monster, Towa Calling the Hordes, Super Saiyan Son Gohan Opposing the Demon. Fajnie wyglądająca karta, bardzo mm, trafiła mi się wcześniej, kiedy otwierałem w wersji holo, kiedy otwierałem karty na Animatsuri, z czego jest short nagrany.
A trafił mi się wtedy Vegeta. Całkiem fajna sprawa. Chociaż tak, to był taki opening card z dwóch setów z Saiyan Showdown i z Rise of the Unison Warrior, więc trafił mi się Vegeta z tego drugiego setu z Rise of the Unison Warrior. Son Gohan Rage for Flurry, King Kai's Planet, tutaj mamy Nata the Village Ritual i, i jeden z pomagierów Turlesa, z grupy Turlesa. I następna paczka. Tenshinhan, Broly, Super Saiyan Broly, Ice Shenron, znowu Rising Lakasei, znowu, znowu, Saibaman, Son Gohan, Journey's Beginning, Plains Monster, tutaj mamy The Demon Awakens, Quick Assist, Quick Assist Krillin, Mentor's Rescue, Vegeta, kiedy uratował Cabę przed wypadnięciem z maty, z, z tego z obszaru, na którym odbywał się turniej mocy, Dragon Ball Super. Mamy Frosta, Evolutionary Milestone w wersji Holo i, i mamy kartę Super Rare, Kaioken Son Goku Decisive Battle. Wydaje mi się, że jeszcze nie mam, ale mogę się mylić. Fajnie, fajnie. Nie powiem, że nie. Cieszy mnie to, że jeszcze Special Rare mamy do trafienia. Więc lecimy z następną paczką. Niestety nie mam tym razem żadnych dodatkowych boosterków, na przykład z Realm of the Gods, gdzie mógłbym trafić Godrera, jak ostatnio. Ale i tak myślę, będzie wystarczająco fajny opening, naprawdę. Nie zawsze musi się trafić coś, co jest tyle warte, <laughs> naprawdę. Son Goku Destined Confrontation, Higher Dragon. Nie oszukujmy się, głównie robię to dla fanu, także lecimy dalej. Yamcha. Son Goten, Super Saiyan Son Goten, tu mamy Higher Dragona, przemienionego Vegetę w Ozaru, Monstrous Encounter, Saonel, jeden z Nameczan, czy Nameków z uniwersum, z uniwersum, ze Wszechświata szóstego, Turles Powerball, mamy tutaj K B Saiyan Pride w wersji Holo i, i Vados Right on Time. Wart z Turlesikiem.
I otwieramy kolejną paczkę. Skill Hunter Towa. Raditz, Request Reinforcements. Super Saiyan Son Gohan, chyba jeszcze się nie trafił. Super Saiyan dwa Caulifla, Piccolo Confronting Invasion, Amond, Power of the Tree, Pomek Turlesa, Demon God Dabura, Doktor Rota z jeden, jeden z trzech światów w turnieju mocy, szczerze mówiąc nie mam pojęcia, który. King Kai's Planet, Broly Slumbering Demon. Prawda, za dużo postaci było w tym turnieju mocy, nie szło, nie idzie tego spamiętać. Yajirobe w wersji holo i Finn the All Absorbing, karta Rare w wersji zwykłej. Następna paczka Saiyan Showdown. No, leci nam stosunkowo szybko, ale jeszcze tam trochę zostało tych paczek do otwarcia. Zdecydowanie jeszcze trochę zostało. Vegeta Destined Confrontation, Scout, Broly Awakened Attacker, Hit Universe six Combination, Haya Dragon, znów śpiący, Finn Unison, e, Unison Absorber, tak, Mentor's Rescue, Vegeta's Powerball i Turles Powerball od razu, back to back, Trunks, ten jeszcze się nie trafił, a nie tym razem przynajmniej, Krillin, Son Gohan, Confronting Invasion, a to wszystko. No tak, ten Krillin, <laughs> wydawało mi się, że on nie jest holo, a jest. A jest. Także tak, to był holo Krillin. Lecimy z następną paczką. Super Saiyan Caulifla, Spirited Striker, Super Saiyan Kaba, Vegeta Preparing to Invade, już był oczywiście. Jak większość kart te resety już, już widzieliśmy. Training Buddy Bubbles, Super Saiyan Caulifla, Krillin Battle at the Tree, Ultimate Ice Ray, Nata the Village Ritual, Irina, Caulifla, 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 Caulifla w wersji holo oczywiście i o, i coś fajnego. Jest to Special Rare Forbidden Power, bardzo fajnie wyglądające z Turlesem. Więc tak, jeśli chodzi o te najrzadsze karty, to już chyba mamy je za sobą. Mamy i tak zdecydowanie lepsze niż takie średnie, lepszy ten box jest niż taki średni box, ponieważ mamy w nim trzy special rare'y, z reguły gwarantowane są dwa, ale jeżeli jest box toperem jeden ze special rare'ów, no to wtedy mamy trzy. Zdarza się to stosunkowo rzadko, przez większość czasu są to super rare'y oczywiście.
No ale mamy trzy special rare'y, później je, później je wszystkie zademonstruję, jak już wszystko otworzymy. Ale już nie sądzę, żeby była, była jakaś szansa na, na Secret Rare. No trudno. Ale lecimy dalej z openingiem, może jeszcze coś fajnego się trafi. No, na pewno coś jeszcze będzie. Skill Hunter Majin Buu, Super Saiyan Broly, Champa Right on Time, Krillin Battle at the Tree, Botamo, Son Gohan i Higher Dragon Trunks, Mentor's Rescue, Kaioken Son Goku Maximum Games. Fajnie by było, jakby się trafił w holo, chociaż chyba już go mam w holo. The Demon Awakens. Mamy Plains Monstera w holo oraz, oraz Janemba Absorption of Doom jako rare, który nie jest holo. Następna paczka Saiyan Showdown. Son Gohan Simian Revenge, Son Gohan w Ozaru, oczywiście nie do odróżnienia od innych. Ozaru, Krillin, Turles, Power the Tree, Vegeta, Preparing to Invade, Son Gohan, Opposing the Demon, Bubbles oczywiście, małpka yy, Północnego Kaio, Higher Dragon's Home, Rina, King Kai's Training, Ultimate Electric Slide, no wiadomo. No i mamy Broly Slumbering Demon w wersji holo, fajnie wyglądająca karta, naprawdę wygląda spoko. Oraz, oraz, oraz Universe six Assemble, e, ok. Szósty wszechświat, który się zebrał po to, by walczyć w turnieju mocy. Lecimy dalej. Turles Accursed Power, Trunks Journey's Beginning, Dabura, Demonic Defender, Magetta, Piccolo, Confronting Invasion, Son Gohan Opposing the Demons, znów Kaioken, Son Goku, Vegeta's Powerball, Higher Dragon, Turles Powerball. Całkiem fajnie wyglądająca karta holo i o! I co my tu mamy? Mamy King Vegeta Invasion's Command. Wydaje mi się, że to jest po prostu wersja Super Rare karty, która nam się trafiła na początku. Um, tak, pokazałbym ją, gdyby nie to, że chyba ją przykryłem stosem kart lub po prostu gdzieś, gdzieś mi się tam zawierszyło, ale jest to Super Rare, wersja Super Rare tej karty, która była pokazana na początku, która była boxtopperem, także tak, bardzo fajnie, że się trafiła. Mam tę kartę w dwóch, w dwóch rzadkościach w tej chwili.
A że lubię Króla Vegetę jako postać, mimo tego, że oczywiście nie było go zbyt dużo, tak samo jak Raditza zresztą. Um, chociaż tam Król Vegeta chyba się ostatnio pojawił nawet w Dragon Ball Heroes. Walczył z Bardockiem, tak mi się wydaje. Albo po prostu gdzieś tam w jednym z arków była ich, było ich starcie. North Kai, mm, Rage Shenron, Super Saiyan dwa Caulifla, Haya Dragon, Towa, Calling the Hordes, Turles Power of the Tree, Blessing of the Tree of Might, Doktor Rota, tak, jeden z randomów, Forest Fire, Saonel, Forest Fire w wersji Holo i, i Nappa. Po prostu, po prostu Nappa on guard. Nappa chyba jeszcze nam się dzisiaj tutaj nie trafił. Wydawało mi się, że go tutaj nie będzie. Mm, wyczuwam w tej paczuszce, że coś może być, <laughs> ale kto wie, zobaczymy. Jakaś taka wydaje się sztywniejsza, więc może być tutaj coś ciekawego, ale się jeszcze okaże. Vegeta Distant, Destined Confrontation, Super Saiyan Broly, Yamcha, Confronting Invasion, e, tak, Son Gohan, Botamo, Dabura. Chyba go jeszcze dzisiaj nie widziałem. Coco Dedicated to the Village, Great Ape Vegeta, Divine Roots i Dabura. O, nawet ciekawe, bo trafił mi się od razu w wersji, w wersji holo, mimo tego, że to jest common, to <laughs> ja go wcześniej nie widziałem, może, może go po prostu przeoczyłem. I Omega Shenron, a jednak nic ciekawego. Nic ciekawego, chociaż no, w gruncie rzeczy Omega Shenron jest ciekawy, jest to postać, którą lubię, ale no, żadna potężna rzadkość to nie jest. Zostały nam, zostały nam trzy paczki. Trzy paczki w tym openingu i niestety będzie to już koniec, ale stawiam, że jeszcze coś się ciekawego trafi. Jakiś super rare w tych trzech paczkach zakładam się znajduje. Skill Hunter Majin Buu, Gregory, też go dzisiaj nie widziałem, Son Gotena też chyba nie. Hit on Guard, Saibaman, no te dwie karty już widziałem. Bubbles, Bubbles zdecydowanie też. <laughs> Trunksa też. Mm, tak, lecimy dalej. Future Survival i mamy tutaj Lakasei Power of the Tree w wersji Holo oraz, oraz Super Saiyan Kefla w wersji zwykłego Rare. Zwykłej wersji rzadkiej. Czy tam rzadkiej.
Ale tak, mamy tutaj przedostatnią paczkę Raid Shenron, Lakasei Power of the Tree, Amount Power of the Tree, Dabura Demonic Defender, Hit Piccolo, Confronting Invasion, Kaioken Son Goku Maximum Gains, a coś chyba nie łapie. O, lepiej. Vegeta, Saonel i Kaba. Chyba już, chyba już się trafił nawet tej wersji holo, chociaż mogę się mylić. Oraz, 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 oraz Ultimate Flame Shot w zwykłym rarze. No, może jednak rzeczywiście nie trafi się nic już więcej, ale to się okaże. To się za, zaraz okaże, bo mamy ostatnią paczkę Art z Turlesem. I zobaczymy, zobaczymy, może trafi jednak się jeszcze coś, jeszcze jakiś super rare bym sobie życzył, żeby się trafił. Ale to już nie ode mnie zależy. To już zależy od szczęścia, zobaczymy, jak to będzie. Super Saiyan Kaba, Son Gohan, Son Gohan i Haya Dragon, oczywiście był dużo młodszy. Super Saiyan Caulifla, Finn, Unison Absorber, Nata the Village Ritual, Frost, Universal Deception, Ultimate Electric Slime, Son Goku, Kaioken Son Goku. Mamy tutaj Holo Magetę. I co się trafi? Czy się coś trafi? Czy możemy skończyć z jakąś kartą w wersji holo? <laughs> Niestety, niestety był to tylko, był to tylko Yajirobe. Tak, no myślę, że na tym możemy skończyć ten opening. Nic więcej już tutaj ciekawego dla Was nie, nie mam kupionego. Natomiast tak, podsumowując, trafiły się te oto dwa special rare'y, które bardzo mi się podobają. Coś tutaj nie fokusuje. O, może trochę lepiej teraz jest. Forbidden Power i Hit Battlefield Manipulator. Karty wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Szczególnie ten hit, chociaż no Forbidden Power też jest super. No i tak, mamy też y, Special Rare karty y, w wersji, y, special, tą kartę w wersji Special Rare, którą gdzieś tam, gdzieś tam położyłem. Szczerze mówiąc, już teraz nie będę jej odkopywał. No i tak, zmieściliśmy się w mniej więcej trzydziestu minutach. Zwykle tego nie robię, ale tym razem może, może chociaż raz polecam albo sugeruję kliknięcie przycisku subskrybuj i lajka, a tymczasem ja się z Wami żegnam i do następnego openingu, który pojawi się stosunkowo niedługo, tak myślę. Także miłego, miłego dnia i do zobaczenia.